Okej, jeszcze raz mam Wojtka. Tym razem Wojtek za stare życie, że tak powiem, za to życie pod narkotykami trafił do więzienia. Więc pierwsze pytanie. Jak spędziłeś pierwszą noc w więzieniu? Już byłeś nawrócony, tak?
Więc tak, na tak trzy słowa wstępu najpierw. Mam na imię Wojtek. Jestem nawróconym, nowonarodzonym chrześcijaninem od jakichś 5 lat. 18 lat byłem uzależniony od narkotyków. Bóg mnie kilka lat temu uwolnił. I zacząłem żyć nowym życiem. Nie ma takiej dziedziny w moim życiu, której Bóg by się nie dotknął, której Bóg by nie naprawił. Od właśnie uwolnienia mnie od używek, od alkoholu, od narkotyków, papierosów, przez naprawienie moich relacji rodzinnych, między innymi relacji z moimi dziećmi, które po prostu kiedyś, nie oszukujmy się, porzuciłem. Przez sytuację mieszkaniową, kiedyś byłem bezdomny, teraz mam swoje mieszkanie. Mówię, nie ma dziedziny w moim życiu, której Bóg by się nie dotknął. Ale w zeszłe wakacje, w zeszłym roku w wakacje nadszedł taki czas, kiedy zatrzymała mnie po prostu policja i okazało się, że muszę pójść do więzienia za czyny, których się dopuściłem długo, długo przed moim nawróceniem, więc musiałem to całe swoje nowe życie zostawić tutaj po tej stronie muru i jako wierzący człowiek, mający już zupełnie inne priorytety, musiałem trafić do więzienia. I powiem tak, pierwszy moment, kiedy zatrzymała mnie policja, byłem trochę w szoku. Ale kiedy już stałem skuty kajdankami, wiedziałem, że trafię na policyjną izbę zatrzymań. Następnego dnia zawiozą mnie do więzienia. Stanąłem, może powiem tak w przenośni, na takim rozstaju dróg. Wiedziałem, że albo pozwolę, żeby ta sytuacja mnie załamała i mnie przygniotła, albo uczynię Jezusa Chrystusa swoją tarczą i Jemu zaufam, że On po prostu mnie przeprowadzi przez tą sytuację. I powiem wam, że wybrałem tą drugą opcję, zaufałem Jezusowi Chrystusowi, powiedziałem: Panie, ja Tobie ufam, ja Tobie powierzam całe moje życie, gdziekolwiek bym się nie znalazł. I powiem wam, że przyszła siła. Zacząłem już głosić Ewangelię już w tamtym momencie. Już tym policjantom, którzy mnie zatrzymali, mówiłem o tym, jak Bóg odmienił moje życie. Mówiłem im o drodze zbawienia, o zbawieniu, które jest w Jezusie Chrystusie, o odpuszczeniu grzechów. Powiem wam, że byli bardzo zszokowani, bo chyba się nigdy nie spotkali jeszcze z taką reakcją, kiedy Kiedy kogoś zatrzymali, żeby go zawieźć po prostu do więzienia. Pierwsza noc, nie powiem, no nie była łatwa, ciężko było się oswoić, ale wiedziałem, że Bóg jest ze mną. Bóg każdego dnia, kiedy byłem tam w więzieniu, w ponadnaturalny sposób napełniał moje serce wiarą, radością, miłością, nadzieją. Powiem wam, że tam, za murami, będąc w ciemnym, w jakiejś po prostu zapyziałej celi, w oknach kraty, za oknem zasieki z drutu kolczastego. Ale ja byłem mimo wszystko jednym z najszczęśliwszych ludzi na świecie. Mimo okoliczności, ja wiedziałem, że po prostu Wszechmogący Bóg mieszka w moim sercu i że On jest godzien tego, żeby Mu zaufać i że On nie pozwoli, żeby stała mi się w jakiś sposób tam krzywda. Kiedy miałem jakoś, nie wiem, w pierwszym tygodniu, czy w pierwszych może dwóch tygodniach, miałem taki moment takiego trochę, można powiedzieć, załamania i się właśnie tak spytałem Boga: Boże, czemu? Naprawiłeś moje życie. Takie fajne miałem życie tam na wolności, a teraz taki cios po prostu w głowę, że muszę siedzieć po prostu w tej celi z ludźmi, z którymi nie bardzo mogę się dogadać, bo mówię, oni mieli zupełnie inne priorytety w życiu niż ja. I tak się spytałem Boga, czemu. I wierzę, że Duch Święty wtedy przypomniał mi taki werset z księgi Hioba. Kiedy to Hiob dowiedział się, że stracił cały majątek, a Hiob był bardzo majętnym człowiekiem jak na tamte czasy. Kiedy Hiob się dowiedział, że również wszystkie jego dzieci straciły życie. Hiob poszedł, stanął przed obliczem Boga, klęknął przed obliczem Boga i tak powiedział sam do siebie: Bóg dał, Bóg zabrał. I ja w tamtym momencie powiedziałem sobie dokładnie to samo. Bóg dał, Bóg zabrał. I może to się wydawać komuś straszne, ale przez to, co ja sobie wtedy powiedziałem sam w sobie w sercu, to było dla mnie bardzo uwalniające, bo zdałem sobie wtedy właśnie sprawę, że tak jak tutaj na wolności moje życie było w rękach Wszechmogącego Boga i On o mnie dbał tutaj na wolności, że tak samo będzie dbał o mnie tam za murami więzienia. I przyszedł po prostu pokój. I kiedy też w tamtym momencie otworzyłem Biblię i poprosiłem: Panie, ja proszę Ciebie o słowo pokrzepienia. Proszę Ciebie, żebym przeczytał teraz taki werset, który da mi po prostu nadzieję, który który mnie wzmocni. I otworzyłem wtedy Biblię na drugim liście do Koryntian, pierwszy rozdział, 3 i 4 werset, który mówi: Błogosławiony niech będzie Bóg, Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który pociesza nas we wszelkim utrapieniu naszym, abyśmy wszystkich tych, którzy są w jakimkolwiek utrapieniu, mogli pocieszać tą samą pociechą, jaką On nas samych pociesza. W tym jednym zdaniu, nie wiem, ale słowo pociecha jest użyte chyba z 8 razy i powiem wam, że naprawdę przyszło pocieszenie wtedy. Naprawdę przyszła od Boga w ponadnaturalny sposób siła. I powiem wam, że spędziłem w więzieniu 13 miesięcy, ale wielu osobom mogłem tam głosić Ewangelię. Z wieloma osobami modliłem się o przyjęcie Jezusa Chrystusa jako Pana swojego życia. Wiele osób tam przez moje świadectwo, przez to, co im powiedziałem, wiele osób wierzę, że się nawróciło. W sercach wielu osób mogłem zasiać dobre ziarno, które wierzę, że wykiełkuje i wyda owoc w postaci upamiętania, w postaci zbawienia, w postaci życia wiecznego. Wierzę, że w godny sposób mogłem tam reprezentować po prostu Boże Królestwo, bo mówię, podjąłem decyzję na samym początku, że nie pozwolę, żeby ta sytuacja mnie załamała. Powiedziałem sobie sam w swoim sercu, że Jezus Chrystus będzie moją siłą i tak było. On był moją siłą. Każdego dnia, kiedy wstawałem przed lustrem, mogłem spojrzeć sobie prosto w oczy i z całym przekonaniem szczerze powiedzieć sobie, że jestem jednym z najszczęśliwszych ludzi na świecie. Mimo że okoliczności były ciężkie, że okoliczności były trudne, to byłem szczęśliwy dlatego, bo Bóg był i jest moim szczęściem. On dawał mi szczęście. Byłem szczęśliwy nie z powodu okoliczności życiowych, nie z powodu sytuacji dookoła mnie, tylko byłem szczęśliwy dlatego, bo wiedziałem, że jestem zbawionym człowiekiem. Wiedziałem, że moje grzechy są odpuszczone. Wiedziałem, że jakikolwiek problem by się nie pojawił w moim życiu, to wiem, że Bóg pomoże mi ten problem przezwyciężyć i że On mnie przeprowadzi przez każdą najtrudniejszą sytuację w moim życiu, bo taki jest Bóg.
Jezus Chrystus nigdy nie mówił chrześcijanom, nigdy nie mówił swoim uczniom, nie mówił ludziom, którzy go słuchali, nigdy nie mówił, że życie chrześcijanina to będzie jakaś bajka, że to będzie droga usłana różami. Wręcz przeciwnie, Jezus mówił, że będą przychodziły próby. Jezus mówił, że będą przychodziły przeciwności, ale Jezus mówił, że przez te wszystkie próby On przeprowadzi tych, którzy Mu zaufają. I dzisiaj mówię Tobie z całą odpowiedzialnością, że jeżeli będziesz ufał Bogu, jeżeli będziesz przy Nim trwał, jeżeli będziesz słuchał Jego głosu, jeżeli będziesz karmił się Jego nauką, która jest zapisana w Biblii, w Nowym Testamencie, to w każdym momencie twojego życia, nieważne czy to będzie okres radosny, czy to będzie ciężki okres, czy to będzie okres tak zwanej właśnie próby, to Jezus będzie ciebie prowadził, Jezus będzie ciebie chronił i Jezus będzie ciebie strzegł, bo On to obiecał. A kiedy Jezus coś obiecuje, to On wypełnia swoją obietnicę. Jezus nie dał nam swoich obietnic po to, żeby nam się zrobiło lepiej, tylko po to, żebyśmy my mogli w trudnych chwilach naszego życia, żebyśmy mogli właśnie polegać na Nim. Bo ważne jest, ja bardzo dużo czytałem Biblii w więzieniu i ważne jest właśnie regularne, codzienne karmienie się Bożym Słowem, bo właśnie w ten sposób otwieramy Bogu drzwi do naszego serca. I kiedy właśnie przychodzi ucisk, kiedy właśnie przychodzi kryzys, kiedy przychodzi ciężki moment w naszym życiu, to wtedy Bóg ma otwarte drzwi, żeby właśnie przez swoje słowo powiedzieć do nas, do naszego serca, do naszego umysłu, do całego naszego życia, żeby powiedzieć właśnie słowo pocieszenia, słowo pokrzepienia, słowo, które nas wzmocni i napełni nasze serca radością, pokojem i miłością. Ale taką radością, której żadne okoliczności tego świata nie są w stanie zmącić. Bo taki jest Bóg. Bóg jest większy niż cokolwiek, jakiekolwiek okoliczności, które mogą się pojawić w naszym życiu. Nieważne, w moim przypadku akurat to było więzienie, ale zanim poszedłem do więzienia, w moim życiu w bardzo krótkim okresie czasu stało się kilka trudnych, można powiedzieć, złych rzeczy. Najpierw rozstałem się z narzeczoną, z którą planowałem ślub i wspólną przyszłość. Z pewnych względów po prostu się rozstaliśmy. Później zmarł mój ojciec, a na koniec wylądowałem w więzieniu. I to był trudny okres w moim życiu.
Ale tak jak mówiłem i powtarzam to jeszcze raz, Jezus Chrystus ze mną był. Tak jak jest napisane, że On nas nigdy nie porzuci, ani nas nigdy nie opuści, to mogę wam z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że to jest prawda. Jezus Chrystus przy nas jest we wszystkich momentach naszego życia i w tych trudnych, przede wszystkim w tych trudnych. Kiedy byłem w więzieniu przez 13 miesięcy i Boża obecność w niektórych momentach była niemalże aż namacalna. Wszystkie okoliczności dookoła mnie mówiły, że jest źle, mówiły, że jest kiepsko i że nie wiadomo, kiedy będzie lepiej, a mimo wszystko Bóg w ponadnaturalny sposób każdego dnia, tak jak już mówiłem, napełniał moje serce wiarą, radością i nadzieją.
I teraz jeszcze mam pytanie, bo powiedziałeś to magiczne słowo być zbawionym. Możesz, wiem, że wiele osób, które nas słucha, nie wie, co znaczy być zbawionym jeszcze, tak? Możesz wyjaśnić tak po twoim słowami?
Oczywiście, być zbawionym to znaczy być uratowanym. Jezus Chrystus 2000 lat temu urodził się w ludzkim ciele. Wyrzekł się swojego tronu w niebie, wyrzekł się swojej niebiańskiej, swojej boskiej istoty. Przyszedł tutaj na ziemię jako człowiek, żeby na krzyżu umrzeć za nasze grzechy. Żeby zapłacić karę, która należała się nam. Taki jest właśnie plan zbawienia. Boże Słowo uczy nas, że jesteśmy grzesznikami. Każdy człowiek jest grzesznikiem. Grzech panuje na świecie od jego powstania, ponieważ wszyscy znamy chyba historię Adama i Ewy. Pierwsi ludzie zgrzeszyli, bo sprzeniewierzyli się Bogu. Zrobili jedną jedyną rzecz, której Bóg im zakazał. Bóg dał Adamowi i Ewie cały świat do panowania i powiedział: nie zrywajcie tylko owocu z drzewa poznania dobra i zła. Ale przyszedł diabeł, skusił Ewę, Ewa namówiła Adama, zerwali owoc, zjedli go. I od tamtej pory grzech po prostu panuje na świecie. Od tamtej pory jest na świecie już po prostu coraz, coraz gorzej. I karą za grzech było to, że Adam z Ewą musieli opuścić rajski ogród. Musieli zostać oddzieleni od Bożej obecności. I to jest nasze dziedzictwo. Człowiek przez swój grzech jest oddzielony od Bożej obecności. Ale Bóg stworzył człowieka do kochania. Bóg stworzył człowieka po to, żeby mieć z nim relację. Bóg stworzył człowieka po to, żeby wyładować na nim swoją miłość. I dlatego Bóg w swojej łasce przysłał tutaj na ziemię swojego Syna.
Żeby On zapłacił za nasze grzechy. Jezus Chrystus przyszedł tutaj na ziemię zapłacić za twój i za mój grzech. Jezus Chrystus umarł na krzyżu za nasze grzechy, za grzechy ludzkości, za każdy jeden grzech. Tylko zbawienie zaczyna być realne w naszym życiu, kiedy my je przyjmujemy z wiarą, kiedy my wierzymy w to, że Jezus Chrystus przyszedł, że umarł na krzyżu, że po 3 dniach został wzbudzony z martwych i że kiedy my wyznajemy grzechy nasze Bogu, to wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuszcza nam nasze grzechy, wybacza nam je. Bo po to Jezus Chrystus przyszedł umrzeć za nasze grzechy, żeby one zostały nam wybaczone. Jest w Biblii napisane, że wszyscy jesteśmy grzesznikami. Jest napisane, że karą za grzech jest właśnie śmierć i potępienie, wieczne potępienie. Ale dalej jest napisane, że darem łaski Bożej jest zbawienie w Jezusie Chrystusie i tylko i wyłącznie w Nim. Nie ma innej drogi zbawienia. Nie przez rytuały, nie przez jakieś obrzędy religijne, nie przez dobre uczynki. Tylko i wyłącznie krew Jezusa Chrystusa, ona zmywa nasze grzechy. Tylko ona zakrywa nasze winy. A czemu to akurat Jezus Chrystus? Bo tylko i wyłącznie Jezus Chrystus, Boży Syn, Bóg w ludzkim ciele. Tylko Jezus potrafił przez 33 lata żyć tutaj na ziemi w ludzkim ciele, ale nie popełnić żadnego grzechu. Tylko On potrafił przez całe swoje życie przeżyć w czystości. I dlatego On mógł zapłacić, tylko On mógł ponieść karę za nasze grzechy, bo został ukarany jako grzesznik, mimo że żadnego grzechu nie popełnił. Więc na swoje czyste konto mógł wziąć nasze winy i nasze grzechy. I to właśnie oznacza być zbawionym. Jeżeli my uwierzymy w to, co Jezus Chrystus dla nas zrobił, przyznamy się przed Nim, że jesteśmy grzesznikami i że potrzebujemy zbawienia, potrzebujemy Jego ofiary, żeby zyskać życie wieczne. Bo kochani, warto jest się nad tym zastanowić i warto jest zainwestować w swoją wieczność, ponieważ jest to nieobjęta ludzkim umysłem cała reszta czasu. Więc warto ją spędzić w miejscu dobrym, w niebie, z Bogiem, który nas kocha, który nas szanuje i który ma dla nas zaplanowane dobre rzeczy, który ma dla nas zaplanowane błogosławieństwo, niż spędzić je w piekle z diabłem, który nienawidzi człowieka tak czystą nienawiścią, jakiej nie jesteśmy sobie w stanie nawet wyobrazić. Biblia opisuje Piekło jako miejsce, gdzie jest sam ból, strach, gdzie jest po prostu samo zło. I jedynym sposobem ratunku, żeby uniknąć tego miejsca, jest właśnie Jezus Chrystus. Jest wyznanie Mu swoich grzechów, poproszenie o wybaczenie i po prostu życie takim pobożnym życiem według nauki Jezusa Chrystusa. Życiem w takim po prostu upamiętaniu.
Alleluja.